Jeżeli ustawiasz reklamę na Facebooku i szukasz kolejnych metod na to, jak targetować Twoich potencjalnych odbiorców w swoich kampaniach, to polecam Ci przetestować grupy podobnych odbiorców, czyli tak zwane grupy lookalikes.
Znasz go? W życiu, pierwszy raz. Z twarzy podobny zupełnie do nikogo.
Jest to taki mechanizm, w którym dajemy Facebookowi jakby próbę naszej idealnej grupy docelowej i zmuszamy go do tego, żeby znajdywał dla nas osoby podobne do tej naszej grupy bazowej. Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu i w tym nagraniu pokażę Ci krok po kroku, jak utworzyć taką grupę podobnych odbiorców oraz na co zwrócić uwagę, żeby z takich grup podobnych odbiorców wycisnąć maksimum efektu i nie marnować budżetu reklamowego. Zaczynajmy. Ok, a więc aby utworzyć sobie grupę podobnych odbiorców, musimy przejść do tak zwanego menedżera odbiorców. Robimy to na przykład wybierając tutaj z poziomu ustawień konta reklamowego, wybieramy sobie opcję odbiorcy. Ja już mam ten widok tutaj przed sobą. No i tutaj widzimy różne grupy niestandardowe, które utworzyliśmy sobie dla konkretnego konta reklamowego. Aby utworzyć grupę podobnych odbiorców, musimy sobie najpierw stworzyć grupę niestandardową. Jest wprawdzie opcja, w której możemy bezpośrednio tworzyć grupę podobnych odbiorców, ale generalnie moim zdaniem lepiej jest zawsze stworzyć sobie osobną grupę bazową i dopiero później na jej podstawie wygenerować właśnie grupę podobnych odbiorców, czyli lookalike. Aby utworzyć taką grupę bazową, klikamy tutaj niebieski przycisk Utwórz grupę odbiorców, grupy niestandardowych odbiorców. No i generalnie z dowolnej grupy niestandardowej możemy sobie później stworzyć grupę lookalike. Dlatego w zasadzie wszystkie opcje, które tutaj widzisz, mogą posłużyć do tego, żeby później stworzyć na tej podstawie grupę podobnych odbiorców. Warto natomiast mieć na uwadze, że generalnie lepiej radzą sobie takie lookalike'i, które są stworzone na podstawie źródeł Mety, a nie za pomocą naszych źródeł. Różnica wynika z tego, że kiedy Facebook jest zmuszony do tego, żeby korzystać z naszych źródeł, to nie może tych danych przetwarzać w tak swobodny i dokładny sposób niż w sytuacji, kiedy mamy jakieś źródła bezpośrednio w Mecie. Mając na myśli źródła Meta, to są po prostu wszystkie źródła danych, które są jeszcze bezpośrednio na platformie Facebook bądź Instagram. Innymi słowy, jeżeli na przykład jakieś osoby wyświetlają film na Facebooku bądź na Instagramie, to Facebook widzi konkretne profile, konkretnych użytkowników, którzy wyświetlają taki film i później jeżeli chcemy na tej podstawie targetować sobie użytkowników, no to Facebook ma te dane z dokładnością 100%, no bo widzi po prostu wszystkie osoby, które taki film oglądały. Natomiast w sytuacji, kiedy podajemy jakieś nasze źródło danych, na przykład wysyłamy listę klientów, bo na przykład mamy listę adresów mailowych naszych dotychczasowych klientów, to Facebook nie zawsze będzie w stanie znaleźć te osoby po adresie mailowym i też nie w każdym przypadku będzie mógł korzystać z tych danych, nawet jeżeli znajdzie jakiegoś użytkownika, to jeżeli taki użytkownik na przykład ma odpowiednie preferencje reklam ustawione w taki sposób, że nie może być profilowany na Facebooku, no to taka osoba nie będzie uwzględniona w naszej grupie niestandardowej. Jednym z takich całkiem dobrych przykładów tworzenia grupy lookalike na podstawie właśnie źródeł Meta jest na przykład stworzenie grupy na podstawie naszych fanów na Facebooku.
Pod warunkiem, że nasi fani byli pozyskiwani w sposób organiczny, że nie mieliśmy na przykład kupowanych lajków albo nie zapraszaliśmy po prostu wszystkich naszych znajomych jak leci do polubienia naszej strony. Generalnie nie zachęcam do tego, żeby zapraszać znajomych do polubienia strony, jeżeli chcemy później ją promować, ponieważ wszystkie te osoby, które nie interesują się tematyką naszego biznesu, naszej strony, będą stanowiły po prostu takie puste wyświetlenia takich pustych fanów, którzy na przykład później nie będą reagowali na nasze posty, na nasze reklamy i tym samym będą pokazywali Facebookowi, że ich to nie interesuje. A im więcej takich niezainteresowanych osób znajdzie się w grupie naszych fanów, tym gorzej dla jakości naszej strony i też tym samym gorzej dla późniejszych zasięgów naszych postów. No ale jeżeli na przykład mamy fanów, którzy są faktycznie pozyskani w sposób organiczny, czyli na przykład są to nasi dotychczasowi klienci, albo na przykład mamy aktywne reklamy na Facebooku i po prostu od czasu do czasu z tych reklam sprzedażowych ktoś postanowi zostawić polubienie pod naszą stroną, to to jest bardzo dobra grupa bazowa, z której możemy sobie właśnie stworzyć później lookalike. No ale robimy to w ten sposób, że wybieramy sobie, no w tym przypadku akurat stronę na Facebooku, klikamy dalej, no i to jest przykładowa strona na Facebooku, z której możemy skorzystać. Możemy na przykład wybrać konta w centrum kont, które obecnie lubią lub obserwują Twoją stronę. Wybierzemy sobie tutaj po prostu fani na Facebooku i nazwa naszej strony. To jest nasza grupa niestandardowych odbiorców, czyli po prostu osoby, które są aktualnie naszymi fanami, znaczy naszymi, no, fanami naszej strony na Facebooku. I później, żeby stworzyć z tego grupę podobnych odbiorców, tak samo jak w przypadku każdej innej grupy niestandardowej, jeżeli tworzymy właśnie lookalike'a na bazie takiej grupy, zaznaczamy sobie tą grupę tutaj, klikając w to okienko obok. Następnie klikamy w te trzy kropeczki tutaj wyżej i dajemy utwórz grupę podobnych odbiorców. Źródło dla naszej grupy podobnych odbiorców zostało w ten sposób już automatycznie wybrane jako fani na Facebooku strony grzybart.pl. Następnie trzeba wybrać lokalizację. W tym przypadku wybieramy sobie Polskę. To jest też dość istotne, żeby nasza grupa bazowa była w tym samym kraju, w którym tworzymy grupę podobnych odbiorców. Jeżeli chcielibyśmy stworzyć taką grupę w innym kraju, to albo się nam to nie uda, albo Facebook na siłę stworzy jakąś grupę, ale niestety jakość dopasowania będzie tam bardzo niska. No i teraz o co chodzi z tymi grupami podobnych odbiorców i o co chodzi z tym zakresem procentowym dla takiej grupy? No więc chodzi o to, że w momencie, kiedy Facebook porównuje sobie użytkowników na swojej platformie do naszej grupy bazowej, to on po prostu stwierdza, czy dana osoba jest podobna do naszej grupy bazowej, czyli do tych fanów na Facebooku. No i następnie Facebook po prostu sortuje sobie wszystkich użytkowników Facebooka i Instagrama w zależności od tego, jak bardzo podobni są oni do naszej grupy bazowej. No i te osoby, które są najbardziej podobne, są, można powiedzieć, na samym początku tej listy, a te, które są mniej podobne albo w ogóle nie są podobne, są gdzieś tam dalej. No i później, jeżeli na przykład wybieramy sobie taką grupę, żeby miała rozmiar od 0 do 1% użytkowników, to chodzi o to, że po prostu w ten sposób Facebook stworzy nam grupę podobnych odbiorców o rozmiarze 1% wszystkich użytkowników w Polsce i to będzie 1% tych najbardziej podobnych osób do naszej grupy bazowej. Jeżeli byśmy dla przykładu wybrali sobie tutaj 10% rozmiaru naszej grupy, to w ten sposób będziemy mieli 10% wszystkich użytkowników Facebooka, ale to będzie te 10%, które są najbardziej podobne według Facebooka do naszej grupy bazowej. No więc jeżeli chcemy mieć maksimum podobieństwa i maksimum dokładności, to wybieramy tylko ten 1%. Natomiast jeżeli chcemy mieć trochę już szerszą grupę, o większym rozmiarze, ale być może mniejszej dokładności i mniejszym podobieństwie do naszej grupy bazowej, to możemy sobie wtedy ten zakres rozszerzyć, na przykład do 5%. Tak samo z tego miejsca możemy sobie takich grup podobnych odbiorców tworzyć kilka. Na przykład możemy sobie wybrać tutaj 5 grup, no i wtedy widzimy, że Facebook utworzy ich więcej. Możemy też manipulować rozmiarem każdej z tych grup, na przykład wybierając sobie tutaj taki przedział co 2%, w efekcie tworząc 5 grup o różnym zakresie podobieństwa. Na przykład będziemy mieli grupę od 0 do 2%, potem od 2 do 4, potem od 4 do 6, 6, 8, 8, 10. Czyli w praktyce Facebook po prostu weźmie te 10% najbardziej podobnych użytkowników do naszej grupy bazowej i podzieli to na 5 mniejszych podgrup. No i każda z tych podgrup będzie miała szacowany zasięg na poziomie 495 tysięcy odbiorców. To jest o tyle fajne ustawienie, jeżeli testujemy sobie różne zakresy podobieństwa naszych grup podobnych odbiorców, że każda osoba na Facebooku może być przypisana maksymalnie do jednej z takich grup jednocześnie. Innymi słowy, użytkownicy pomiędzy tymi grupami nie będą się w żaden sposób powtarzać. Czyli możemy spokojnie utworzyć sobie na przykład 5 takich grup. Możemy każdą z tych grup ustawić w osobnym zestawie reklam na Facebooku w naszej kampanii i nie będziemy mieli w ogóle problemu z kanibalizacją naszych reklam, bo każda z tych grup to będą zupełnie inne osoby. W związku z czym, jeżeli jeden zestaw będzie się wyświetlał tej grupie na przykład od 0 do 2%, a drugi zestaw będzie się wyświetlał od 2 do 4%, to będą się wyświetlały tylko i wyłącznie innym osobom. W związku z czym nasze własne zestawy reklam nie będą między sobą konkurowały o wyświetlanie reklam konkretnie tym samym osobom, bo każdy zestaw będzie miał swoją grupę, która w żaden sposób nie nachodzi na pozostałe. No i ja tutaj dla przykładu utworzę sobie powiedzmy dwie takie grupy. Klikamy utwórz grupę odbiorców. No i w ten sposób stworzyłem sobie dwie grupy podobnych odbiorców od 0 do 2 i od 2 do 4% na podstawie podobieństwa do fanów na Facebooku dla mojej strony. No i teraz kilka takich bardzo istotnych podpowiedzi, jak korzystać z grup podobnych odbiorców. Tak jak już powiedziałem wcześniej, z reguły lepiej radzą sobie grupy na podstawie źródeł Meta, czyli te źródła, które tutaj wcześniej widzieliśmy, czyli na przykład właśnie film, formularz kontaktowy, konto na Instagramie, strona na Facebooku. Generalnie radzą sobie lepiej, natomiast warto mimo wszystko gdzieś tam też testować sobie na przykład źródła z witryny, zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy na przykład sklep internetowy, mamy bardzo dużo zamówień w tym sklepie, dużo danych dotyczących zakupów, to wtedy możemy sobie właśnie stworzyć taką grupę podobnych odbiorców na podstawie osób, które coś u nas kupują. Żeby to zrobić, po prostu przechodzimy sobie na witrynę. W tym przypadku możemy wybrać akurat zdarzenia, które są ostatnio aktywne. Tutaj jest View Content, Add to Cart, Initiate Checkout. Natomiast jeżeli w jakimś sklepie mamy dużo zamówień i wpadają one na bieżąco, no to możemy mieć też na przykład zamówienie Purchase, które możemy sobie w tym momencie wybrać. Natomiast wracając, no generalnie pierwsza taka porada polega na tym, żeby testować różne grupy bazowe.
Po prostu porównaj, jak poradzi sobie w Twoim przypadku grupa podobnych odbiorców stworzona na podstawie fanów na Facebooku, być może fanów na Instagramie, być może z zakupów, być może listy klientów. No i taka ogólna zasada brzmi w ten sposób, że jeżeli chcemy, żeby nasi użytkownicy kupowali, to zazwyczaj dobrze sobie radzą grupy podobnych odbiorców na podstawie zakupów. Jeżeli mamy na przykład kampanię na polubienia, to dobrze sobie będzie radził lookalike stworzony na podstawie polubień. Jeżeli chcemy na przykład, żeby użytkownicy wchodzili na naszą stronę, powiedzmy w kampanii na ruch, no to możemy sobie wtedy wybrać jako źródło cały ruch z naszej witryny. Ale generalnie polecam testować te bazowe grupy, właśnie to źródło dla naszego lookalike'a, ponieważ może się okazać, że na przykład lookalike stworzony na bazie jednego zdarzenia kompletnie sobie nie radzi, a na przykład lookalike stworzony z jakiejś innej grupy bazowej radzi sobie świetnie. No to wszystko zależy od tego, jakie mamy dane. I też warto brać pod uwagę, że im więcej mamy tych danych, im bardziej wartościowe są to dane, tym lepiej. Czyli innymi słowy, jeżeli mamy na przykład bardzo dużo zakupów, to z reguły to będą bardzo dobre dane dla naszej kampanii i dla naszej grupy podobnych odbiorców. Natomiast jeżeli na przykład tych zakupów mamy niewiele, a na przykład bardzo dużo fanów na Facebooku, to generalnie lepiej wtedy wykorzystać właśnie na przykład fanów na Facebooku, bo po prostu tych danych jest więcej. Facebookowi też wtedy łatwiej będzie po prostu porównać te osoby i znaleźć podobne do tych, które po prostu wybraliśmy sobie w naszej grupie bazowej. Kolejna porada to jest, żeby testować te zakresy. Tak jak wcześniej pokazałem, tam mamy na przykład od 0 do 2, od 2 do 4% zakresy dla tych grup. Już tutaj pokażę, o co chodzi. To generalnie polecam testować różne zakresy. Może się okazać, że na przykład grupa od 0 do 5 będzie działała lepiej niż od 0 do 1, ze względu na to, że grupa jest szersza i Facebookowi łatwiej się zoptymalizować. A może się na przykład okazać w drugą stronę, w zależności od konkretnego przypadku, że dajmy na to, grupa od 0 do 5 jest zbyt ogólna, a na przykład grupa od 0 do 1% jest na tyle ściśle zawężona i stargetowana i na tyle podobna do naszych dotychczasowych klientów, że w ten sposób faktycznie Facebook będzie miał lepsze rezultaty. No to jest tak naprawdę kwestia testowania. No i jeszcze jedna porada, mianowicie jeżeli chodzi o grupy podobnych odbiorców, to z reguły nie musimy już tam nic więcej ustawiać. Jeżeli mamy taką grupę podobnych odbiorców, to później po prostu na etapie tworzenia kampanii w zestawie reklam po prostu wybieramy sobie taką grupę jako opcję targetowania, tam grupy niestandardowe. Natomiast możemy również połączyć ją z jakimiś zainteresowaniami. Jest taka opcja, w zasadzie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak nie zrobić. Jeżeli chcemy po prostu wycisnąć z nich trochę więcej, jakoś dodatkowo jeszcze ukierunkować Facebooka odnośnie tego, jakich użytkowników ma dla nas znajdywać, no to możemy taką grupę podobnych odbiorców właśnie jeszcze sobie zawęzić o jakieś konkretne zainteresowania, czy na przykład o konkretne ustawienia dotyczące płci, zakresu wieku, języka. No możemy tak samo jak ogólną grupę wszystkich użytkowników Facebooka, tak samo grupy podobnych odbiorców też możemy zawężać o te dodatkowe opcje, które znajdziemy na Facebooku. Natomiast ogólnie jak tworzyć tańsze reklamy, jakie praktyki wykorzystywać w tym roku, żeby optymalizować swoje kampanie reklamowe, tak żeby nie marnować budżetu i żeby generować jak najlepsze rezultaty, to zachęcam Cię do obejrzenia filmu, w którym opowiadam o tym właśnie, jakie 5 sposobów polecam aktualnie, żeby robić po prostu tańsze reklamy i ten film znajdziesz w tym miejscu, także koniecznie sprawdź to nagranie, bo być może pozwoli Ci zaoszczędzić trochę budżetu reklamowego i po prostu robić lepsze kampanie reklamowe na Facebooku.